Titanic to zdecydowanie jeden z najbardziej znanych filmów na świecie. Dla jednych to po prostu romans z wątkiem katastrofy statku. Dla innych to jednak coś o wiele więcej, bo należy pamiętać, że ten film jest przecież oparty na prawdziwej historii. Prawdziwej historii statku, który ponad 100 lat temu wyruszył w swoją pierwszą podróż i zderzył się z górą lodową, zabierając około 1500 osób na dno Atlantyku. Oczywiście znaczną część ludzi, którzy stracili wtedy życie, stanowili ci najbiedniejsi pasażerowie trzeciej klasy, często traktowani jako gorsi, biedniejsi, bardzo często byli to też imigranci. Historia prawdziwego Titanica to na pewno też romanse, miłości i wspaniałe relacje, ale nie można ukrywać, że to, co było na tym statku najważniejsze dla pasażerów, gdy wydarzyła się tragedia, to walka o życie i strach, że to ich ostatnie chwile. Jednak wróćmy do filmu Titanic, z którym związanych jest kilka tajemnic i naprawdę mrocznych wydarzeń. Jedno z takich wydarzeń mogło kosztować życie gwiazdę filmu Titanic. Zacznijmy jednak od początku. Z pewnością wszyscy pamiętamy katastrofę łodzi podwodnej Titan, podczas której 5 osób straciło życie. Łódź miała pokazać śmiałkom wrak Titanica z bliska. Niestety wyłącznie zabrała im życie. Jednak nie każdy wie, że to nie jedyny przypadek, gdy łódź podwodna zmierzająca do wraku Titanica mogła odebrać życie. Chodzi o sytuację, gdy reżyser James Cameron, kręcąc słynny film Titanic z 1997 roku, wraz z pilotem wyruszyli w swoją trzecią podróż do wraku Titanica. Warto dodać, że była to tylko jedna z 33 podróży, jakie reżyser odbył, kręcąc film Titanic. Część ze scen z tego nurkowania możemy zresztą zobaczyć w filmie, co stanowi dodatkowy atut, ale też wywołuje większy lęk, że często wrak Titanica w filmie to nie żadna cyfrowa fantazja, a prawdziwy statek, który zabrał życia tak wielu ludzi. Jednak wróćmy do sytuacji, gdy Cameron wraz z pilotem zeszli po raz trzeci do wraku Titanica w 1995 roku, a wtedy reżyser usłyszał od pilota coś, czego raczej żaden pasażer nie chciałby usłyszeć od kapitana pokładu, czyli zwrot „o nie”. Wtedy to Cameron był bliski Zakończenia swojego życia, ponieważ burza piaskowa wywołana prądami spływającymi z wraku Titanica dosłownie przygwoździła ich łódź na dnie oceanu i uziemiła ją, nie pozwalając na ruch przez pół godziny. Przez ten czas reżyser naprawdę realnie obawiał się, że już nie wróci na powierzchnię. Cameron powiedział, że w obliczu utraty mocy akumulatora i tak niskich temperatur próbowano dwukrotnie przerwać misję i wrócić w górę. Jednak niewiele to dawało. Pomogły im dopiero prądy głębinowe, które uwolniły ich łódź podwodną. Jednak to wydarzenie i tak nie wystraszyło Camerona, który wrócił do Titanica jeszcze wiele razy. Warto też na chwilę powrócić do katastrofy Titana, o której trochę wypowiedział się James Cameron w dość mocny sposób, porównując Titana do Titanica i mówiąc, że obie te tragedie mają pewne podobieństwa. Reżyser Titanica wyznał: przytłacza mnie podobieństwo samej katastrofy Titana do Titanica, gdzie kapitan był wielokrotnie ostrzegany przed lodem, a mimo to w bezksiężycową noc popłynął z pełną prędkością w pole lodowe, wyznał Cameron. Sporo się też mówi, że sytuacja, gdy łódź podwodna Camerona utkwiła w Atlantyku, to nie jedyne traumatyczne zdarzenie, które mu się przytrafiło, odwiedzając wrak Titanica. Otóż w 2003 roku Cameron ponownie odwiedził wrak Titanica. Było to dokładnie 11 września. Już możecie przypuszczać, o co chodzi, bo gdy zniknęli w Atlantyku, świat wyglądał inaczej. Dopiero gdy wynurzyli się z Atlantyku, dowiedzieli się o dwóch wieżach i wtedy zmieniło się bardzo wiele na zawsze. Kate Winslet i Leonardo DiCaprio to zdecydowanie największe gwiazdy filmu Titanic. Jednak nie każdy wie, że choć brzmi to mrocznie, to jedna z tych gwiazd mogła zgasnąć na planie produkcji Titanic. Chodzi o Kate Winslet, która na planie tego filmu doświadczała naprawdę trudnych wydarzeń, a przez pewną sytuację mogła nawet stracić życie. W wywiadzie w 2017 roku aktorka wyznała: tak, było mi naprawdę zimno. Aktorka nie przesadzała. Woda na Pacyfiku, gdzie kręcono film Titanic, była tak zimna, że mimo prób jej ogrzania po prostu nie dało się wystarczająco dobrze tego zrobić. Studio miało zbyt dużo wody, aby kontrolować dostatecznie temperaturę. To cud, że Winslet w ogóle przetrwała te naprawdę bardzo trudne sceny.
Ale to nie była jedyna próba, przed którą stanęła Kate Winslet. Zdjęcia do filmu Titanic były maratonem wyzwań. W 1997 roku aktorka w wywiadzie wyznała, że zdjęcia do Titanica trwały 6 miesięcy. Było to ciężkie przeżycie. Okazało się, że przez pracę na planie nabawiła się hipotermii, zachorowała też na grypę i doznała ukruszenia kości łokciowej w wyniku poślizgu na pokładzie. Opisała nawet, że miała głębokie siniaki na ramionach. Jednak Winslet przebrnęła przez to, nie chcąc pozwolić, aby reżyser filmu Titanic pomyślał, że jest ona miękka. Reżyser filmu Titanic był znany z przekraczania granic. Dążył do autentyczności, często wymagając od Winslet i DiCaprio wykonywania naprawdę trudnych scen. W jednym szczególnie trudnym momencie Winslet prawie straciła życie, gdy jej płaszcz zaczepił się podczas próby ucieczki przed falą. Musiała walczyć, by uwolnić się spod wody, łapiąc powietrze, tylko po to, by usłyszeć telefon Camerona. Okej, chodźmy i zróbmy to jeszcze raz. Żadnych skarg.
Kora
to jedna z mniej znanych postaci z filmu Titanic, a jednak dla niektórych bardzo zapadła ona w pamięć. Przede wszystkim dla tych, którzy oglądali tą usuniętą scenę z filmu Titanic. Postać tą zagrała Alex Owens Sarno i jak przyznała po latach, nie wiedziała wtedy, kim jest Leonardo DiCaprio. Dla niej był on po prostu jej przyjacielem Leo.
Korę możemy w filmie oglądać w kilku ujęciach, na przykład podczas sceny tańca z Jackiem,
który potem tańczy też z Rose.
Kora pojawia się w kilku scenach, ale tylko bardzo krótkich.
I wiele osób szybko zapomniało jej postać. Jednak nie każdy wie, że jej wątek pojawia się więcej razy, nawet jeśli nie widzimy jej osobiście. Po pierwsze, ta traumatyczna dla wielu scena twarzy lalki, którą widzimy na początku filmu. Dla wielu ta scena była naprawdę mocna, bo ta twarz przypomina człowieka i przywodzi na myśl skojarzenia z tym, co przeżyli naprawdę ludzie uwięzieni na prawdziwym Titaniku, na pokładzie ogromnego statku na środku Atlantyku. Ci ludzie wiedzieli, że być może nigdy go nie opuszczą i razem z nim pójdą na dno oceanu. I wiele z tych ludzi niestety poszło, około 1500 osób, 1500 żyć. Ale wróćmy do twarzy lalki. Nie każdy wie, że ta lalka nie jest po prostu jakąś tam przypadkową, ale należała ona
do Kory.
Czyli tej dziewczynki, która tańczyła z Jackiem na imprezie na pokładzie trzeciej klasy. I choć nie widzieliśmy tego w filmie, Cor niestety traci życie na Titanicu, jak wielu innych pasażerów trzeciej klasy. I nawet nakręcono tą scenę,
Jak Kora wraz ze swoimi rodzicami
zostaje uwięziona na Titanicu i pochłonięta przez wodę. Jednak ostatecznie ta scena została usunięta. Jednak nie znaczy to, że skoro scena zniknęła, to jednocześnie możemy przypuszczać,
że być może Kora
nie straciła życia na Titanicu, bo niestety w usuniętej scenie widzimy, gdy zostaje pochłonięta przez wodę, trzyma w dłoni lalkę, a ta sama lalka zostaje nam pokazana na początku filmu na dnie oceanu.
że Kora,
Wnioski są oczywiste i nie ma się co oszukiwać,
że być może Kora po prostu porzuciła lalkę
i jakoś uciekła, bo niestety brama,
przy której Kora wraz z rodzicami zostaje pochłonięta przez wodę,
była zamknięta, co widzimy w usuniętej scenie.
Polskie gwiazdy, które są poważnie chore. Link do filmiku na ten temat w opisie.